Hej wszystkim, a w tym filmie sobie porozmawiamy o tym, dlaczego biedni ludzie są biedni i dlaczego uważam, że jesteśmy programowani od dzieciństwa do bycia biednym, do ubóstwa. Ludzie biedni dlatego są biedni z powodu według mnie nawyków, dlatego że mają nieodpowiednie i złe nawyki, czyli to, jak mówią ludzie biedni, ich komunikaty, które też trafiają do ich głowy, to na przykład jest komunikat taki, że nie stać mnie na to, to jest za drogie, nigdy nie będę bogaty. To jest też takie podejście do ludzi bogatych, że bogaci są chciwi, a tak naprawdę biedni są chciwi. Wystarczy popatrzeć na to, jak grają w totolotka, jakie są mega kolejki, jak potrafią wydawać pół wypłaty na te całe losy, nie losy i później wciągają się w to i później staje się to nałogiem, jest to hazard według mnie, więc według mnie biedne osoby, biedni ludzie są chciwi, a nie bogaci. Zresztą tak się przyjęło ogólnie, że, yy, że pieniądze są złe, jeżeli też biedni uważają tak w ogóle, że, że pieniądze są złe, że pieniądze szczęścia nie dają. Myśląc w ten sposób, e, oni te pieniądze od siebie odsuwają. E, jest taka wtedy energia, czyli podświadomie nie chcą więcej zarabiać, nie chcą żyć w dostatku, nie chcą, żeby, e, żeby mieli na wszystko, co chcą, żeby im pieniędzy nie brakowało. Wolą klepać biedę, tak zostali też wychowani w takim środowisku. Też komuna to narzuciła, też żyjemy w środowisku w państwie socjalistycznym, jakby nie patrzeć. Więc stąd też jest dużo ludzi biednych, zawsze byli biedni i będą, i zawsze też byli bogaci i też będą. A dlaczego bym nie dała, mm, może inaczej, dlaczego ja nie daję pieniędzy żebrakom? W każdym mieście, zarówno w Polsce, jak i na świecie, zauważcie, jest dużo slumsów, jest dużo żebraków, którzy po prostu wyciągają łapę po pieniądze. Dlatego, że uważam, że jest to błąd. Dając pieniądze żebrakowi, jego to nic nie nauczy, dlatego że za jakiś czas, czy na drugi dzień, on powie to swoim kolegom i już będzie do ciebie mega duża kolejka, dwadzieścia osób wyciągnie łapę, żebyś dał im pieniądze. I dawanie pieniędzy żebrakom niczego ich nie nauczy. Wręcz przeciwnie, będzie pogrążało ich w ich biedzie. E, to będzie przekaz, że tak, jest okej, dalej rób to, co robisz. To jest też takie wygodnictwo, to jest też według mnie takie niewychodzenie ze swojej strefy komfortu, mm, dlatego że te osoby często łatwiej jest po prostu się użalać nad sobą, niż ruszyć dupę i coś zrobić. Dobra, to było na tyle, trzymajcie się, hej!